Włodzisław z Brześcia Kujawskiego, zwany Łokietkiem, urodzony tu w tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku z ojca księcia kujawskiego Kazimierza od tysiąc dwieście sześćdziesiątego siódmego roku książę ziemi brzesko-kujawskiej, poświęcił życie dziełu jednoczenia Polski, wieńcząc je dwudziestego stycznia tysiąc trzysta dwudziestego roku koronacją na Wawelu. Zmarł w chwilę chwale drugiego marca tysiąc trzysta trzydziestego trzeciego roku. Wódz i władca, mądry i sprawiedliwy, wierny swoim kujawskim korzeniom. Drodzy Państwo, witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów tutaj z Brześcia Kujawskiego, Polachów, Polaków. W dniu siódmego stycznia Anno Domini dwa tysiące dwudziestego. Tutaj po mojej prawej stronie jaśnie wielmożny Ryszard Łuczak, podkanclerzy Wielki Koronny Królestwa Polskiego. Chodźmy troszkę dalej. Drodzy Państwo, przyjechaliśmy do Brześcia taką, z taką wizytacją królewską tutaj, starając się zaprosić stąd, rozmawiając z burmistrzem tutaj vis-a-vis, magistrat, drodzy Państwo, ratusz, prawda, który rok założenia tysiąc dwieście pięćdziesiąty, czyli za Kazimierza, ojca Łokietka, ponieważ Łokietek się rodzi dziesięć lat później. I drodzy Państwo, tu już był ratusz, tam był zamek, którego nie ma. Będziemy starać się go odbudować, drodzy Państwo. I tutaj kościół farny, prawda? I tutaj figura Łokietka, e, książę kujawski Władysław Łokietek, król Polski, tu urodzonemu mieszkańcy ziemi brzeskiej, Anno Domini dwa tysiące osiem. Drodzy Państwo, e, oczywiście żyjemy dniem, żyjemy historią, ale dniem dzisiejszym. Właśnie w, tej, w tym czasie, w tym momencie pan prezydent Duda spotyka się z rządem w formule Rady Gabinetowej, obradują nad losem Polski i Polaków, drodzy Państwo, a my tu w Brześciu Kujawskim z, kan- z kanclerzem e, jesteśmy, obradując nad tym, jak e, wskrzeszać Królestwo Polskie, więc jakby pelegrynujemy, czy jechaliśmy dzisiaj od Lichenia, wczoraj byliśmy na Trzech Króli w Licheniu, byliśmy w Orszaku Trzech Króli, piękny orszak, a dzisiaj już rano pojawiliśmy się u burmistrza Kruszwicy. Lobbowaliśmy między innymi za odbudową Zamku Królewskiego, za odbudową, za budową Muzeum Słowiańszczyzny w, w, w Kruszwicy. Oczywiście za upamiętnieniem też właśnie rocznicy, siedemsetnej rocznicy koronacji Łokietka, Władysława Łokietka, czy Włodzisława Łokietka, bo tak prawidłowo. Następnie byliśmy u starosty Radziejowskiego, tam gdzie odbywały się sejmiki brzesko-kujawskie, drodzy Państwo, też żeby lobbować odbudowę Zamku Królewskiego, który był w Radziejowie, za tym, żeby upamiętnić właśnie tą rocznicę koronacji, ale też bitwy To się odbywa oczywiście, my tutaj wiele, wiele nie zrobimy. Broń Boże, nie podpinamy się pod sukces, który już tutaj jest w tej ziemi, ponieważ ci tu gospodarze, włodarze tych miast i starostw już organizują tutaj inscenizację i tak dalej, i tak dalej. I pewnie bez naszej wizyty też by coś zrobili. Także dystansujemy się od razu, żeby nie było, że tu wszystko dzięki nam się będzie działo, prawda? Także tutaj yy, yy, burmistrz Brześcia bardzo sympatyczny, bardzo miły, bardzo kompetentny, tak pozostali. Yy, oczywiście robi wszystko, żeby upamiętnić tą datę, ale też oczywiście, żeby te lata łokietkowe najbliższe, czyli tysiąc, dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące trzydziesty jeden były cały czas przypominane, upamiętane szczególnie młodzieży, prawda, żeby młodzież o tym wiedziała. I to jest pierwsza część. Druga, druga część, drodzy Państwo, zapraszamy już z tego miejsca siódmego na dzień dwudziestego stycznia, bo będziemy tutaj jako Królestwo Polskie obchodzić tą rocznicę w tym kościele farnym, który jest tutaj za nami, drodzy Państwo. I od godziny dwunastej będzie uroczysta msza święta, być może właśnie z udziałem włodarzy miasta, być może zaproszonych jeszcze innych gości. E, drodzy Państwo, zapraszamy się pomodlić w intencji wtedy zjednoczenia i wskrzeszenia Królestwa Polskiego i to samo w celu zjednoczenia Polaków i ziem polskich w formule Królestwa Polskiego. Także wszystkich serdecznie z Brześcia Kujawskiego zapraszamy na dwudziestego stycznia e, tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego, do Kościoła Farnego pod wezwaniem Świętego Piotra i Pawła. Drodzy Państwo, na godzinę dwunastą. Także mszę będzie celebrował ksiądz prałat, proboszcz Ireneusz Juszczyński. Drodzy Państwo, biskup włocławski jest chory. Jest chory. Przyszła nam myśl dzisiaj, ponieważ widzimy, co się dzieje a propos jeszcze tego spotkania Rady Gabinetowej, że, że światowe organizacje prożydowskie, które stworzyły Światowe Forum Holokaustu, prawda, Żydów, ignorują władze polskie i Polaków, nie dopuszczają nas do głosu. W związku z tym postanowiliśmy tu w Brześciu, z dniem dzisiejszym, utworzyć Światowe Forum Zagłady Słowiańszczyzny, Światowe Forum Zagłady Polaków, Polachów, Lechitów, drodzy Państwo, Sarmatów, Wenedów i tak dalej, i tak dalej. Czyli Światowe Forum, Światowe Forum Ludobójstwa Słowian, ludobójstwa Lechitów, Polaków, generalnie Słowian, drodzy Państwo. Czy jest to w formule konfederacji? Być może tak, królewskiej, ale to już byłaby taka konfederacja nawet nie generalna, tylko byśmy powiedzieli, to byłaby pierwsza konfederacja Tak, w formule światowej, w formule światowej, żebyśmy lobowali w formule światowej.
Światowa. Światowa.
Jak ją nazwiemy, to jeszcze zobaczymy ten substytut słowa generalne, tak musimy zastąpić słowem światowy, żebyśmy wiedzieli, że ona jest ponadgeneralna, bo generalna dotyczyła w ramach królestwa, a to jest ponadkrólewska konfederacja, byśmy powiedzieli konfederacja wszystkich Słowian, którzy powinni się zjednoczyć, żeby walczyć o dobre imię Słowian i Słowiańszczyzny. Także tu postanowiliśmy z dniem dzisiejszym, drodzy Państwo, za chwilę pójdziemy takim wolnym truchtem pod kolegiatę i tam się pomodlimy, kończąc tą naszą wypowiedź, ale oddajemy jeszcze głos jaśnie wielmożnemu Ryszardowi Łuczakowi i będziemy powoli szli w tamtym kierunku.
Jeszcze raz chciałem powitać wszystkich Polaków, Polonię również, bo to nasze przesłanie skierowane będzie również do y, Polonii. Y, w związku z tym y, przychylam się tutaj do, do inicjatywy króla. To jest bardzo ważna rzecz, aby ukrócić wszelkie działania naszych wrogów, którzy bez przerwy opluwają nasz kraj, opluwają Polaków, opluwają wszystko to, co robimy, aczkolwiek Polska zrobiła bardzo dużo dla, dla ich działalności i sprzeciwiamy się tego typu reakcjom.
Szkalują, tak.
Nikt nie będzie pluł nam w twarz, zwłaszcza yy, jakieś jednego typu nacje, które uważają się za, nie wiem, nadludzi.
Twarz.
Trudno powiedzieć, co oni mają na myśli.
Organizacja szowinistyczna, można powiedzieć, tak?
Dokładnie tak, nazywamy to po imieniu, w związku z tym jak najbardziej popieramy, zapraszamy Polonusów, zapraszamy wszystkich Polaków do y, składania, że tak powiem, y, zobowiązań swoich w działalności przeciwko tego typu działaniom. Dziękuję.
Ponieważ, drodzy Państwo, tam to Światowe Forum Holokaustu działa przy, przy jakiejś tam fundacji żydowskiej, to my to też możemy powiedzieć, że to Światowe Forum Ludobójstwa Słowian będzie działało przy fundacji imieniem Króla Stanisława Leszczyńskiego Quomodo. Będzie sobie działało, tak żeby było to lustrzane jakby odbicie, prawda? I wtedy zaprosimy tutaj pana prezydenta Dudę i innych, którzy tam się nie mogą wypowiedzieć. My zaprosimy i nie będziemy zapraszać tamtej strony, tylko będziemy zapraszać tych, którzy nie są zapraszani tam. I będziemy starać się pokazać prawdę światu o losach słowiańszczyzny. Znaczy my tak samo potraktowani byliśmy, jesteśmy jak Indianie amerykańscy czy aborygeni w Australii i tak dalej. Jesteśmy w tej chwili chyba największa w ostatnich stu latach zagłada dotyczyła i ludobójstwo dotyczyła Słowian. Wczoraj poświęciliśmy temu posiedzenie Królewskiej Huzarii Katolickiej. Można zajrzeć, transmitowaliśmy z Lichenia na żywo. No a dzisiaj tutaj zawiązujemy to Światowe Forum takim aktem proklamacji. Podejdźmy jeszcze tutaj do, do, do tej, rozczytamy tutaj jeszcze, drodzy Państwo, tą tablicę. W, w siedemset sześćdziesiątą rocznicę nadania przez Kazimierza Księcia Kujawskiego i Łęczyckiego praw miejskich i w siedemset siedemdziesiątym piątym lecie Brzeskiej Fary, my Brześcianie, Anno Domini dwa tysiące dziesięć poświęcamy tę inskrypcję pamięci naszych przodków tworzących przez wielkich historię Słowian na ziemiach Brześć Kujawski tysiąc dwieście pięćdziesiąt do dwa tysiące dziesięć. Sami Państwo widzicie, że tu Brześcianie mają ogromną tradycję swojego pochodzenia, swojej słowiańskości, prawda, swojej lechickości, swojej królewskości, byśmy powiedzieli. Pójdziemy jeszcze tutaj, żeby tak powiem, zaprzysiąc tą konfederację, pójdziemy w kierunku Fary, kościoła farnego, drodzy Państwo, tutaj w Brześciu Kujawskim i zmówimy jeszcze modlitwę Ojcze Nasz i Zdrowaś Maria, drodzy Państwo. I w tym momencie ten akt proklamacji stanie się jakby utwierdzony tą, tą modlitwą i bardzo się cieszymy, że mogliśmy, że, że tak nas zainspirowało to miejsce, że mogliśmy po prostu tutaj, bo jeszcze wczoraj nie, nie mieliśmy Odpowiedzi na to diktum właśnie tego Forum Światowego, które dzisiaj chyba oznajmiło, że lista mówców jest tam zamknięta i Andrzej Duda i inni Polacy nie mogą zabrać tam głosu. Więc wchodzimy teraz na plac, drodzy Państwo, tutaj już farny, można powiedzieć, kościół parafialny święty, pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa w Brześciu Kujawskim. No, teraz nosi taką nazwę, myśmy mówili Piotra i Pawła, bo on na początku nosił nazwę Piotra i Pawła jako jeden z pierwszych. Natomiast w tej chwili rzeczywiście nosi nazwę e, świętego Stanisława, który nomen omen jest właśnie e, jest jakby tutaj patronem zjednoczenia, prawda? Jak te kości świętego Stanisława się zjednoczyły, tak samo Królestwo Polskie się zjednoczy. Więc, e, więc drodzy, drodzy Państwo, tutaj był krzyż gdzieś, Panie, o tutaj mamy krzyż. On jest tutaj historyczny krzyż. I pod tym krzyżem odmówimy modlitwę imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech się stanie, niech się stanie tak, jak żeśmy sobie zażyczyli. Niech ten akt proklamacji będzie uświęcony i Duchu Święty zejdź, stąp na, na, tą, na tą ideę, na, tą, na, ten, na ten nasz pomysł i pozwól nam go zrealizować. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.